Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć jednym nagraniem o tym, co jest nie tak w oddychaniu brzuchem. A więc dopiero skończyłem oglądać materiał Postural Restoration na temat powiązania mięśni międzyżebrowych i przepony. Zrobiłem sobie troszkę notatek i stwierdziłem, że w takiej formie opowiem Wam o tym, o tym, co często wiążemy z idealnym oddychaniem, prawda? Dlatego, że często myślimy, że idealne oddychanie, idealne oddychanie przeponowe to jest wtedy, kiedy widzimy, gdy brzuch rośnie i maleje na oddechu. A ja chciałbym powiedzieć, co jest nie tak w takim toku myślowym. A więc zaczynamy. Będę używał troszkę swoich notatek, bo czemu nie? Załączę także artykuł w opisie, którym jest dużo takich namacalnych dowodów na to, o czym mówię w tym filmie. Przechodzimy do roboty. A więc pierwsza kwestia wygląda tak, że oddychanie brzuchem jest niekorzystne samym brzuchem. Chcę zaznaczyć, że tu chodzi tylko o oddychanie, kiedy tylko brzuch rośnie, a klatka piersiowa z przodu, klatka piersiowa z tyłu i brzuch na boki i klatka na boki nie rośnie, a widzimy tylko bebzol, który rośnie do przodu. Więc co jest tak naprawdę z tym nie tak? Więc po pierwsze, w badaniach, które załączę, przeczytacie, chociaż tak naprawdę sama intuicja to może podpowiadać, że kiedy oddychamy do brzucha i brzuch rośnie na oddechu, to prowadzi do wykształcenia postury, w której nasz środek ciężkości leci do przodu. I zaczynamy się przeprostowywać w kręgosłupie, a ciężar ciała spada na palce. Na pewno widzieliście często ludzi w takiej posturze, więc jeżeli jest to Twoja postura, czujesz, że jesteś wygięty lub wygięta do tyłu i bolą Cię plecy, lub generalnie widzisz, że masz taką posturę i Ci się to nie podoba, to wiedz, że ma to związek bezpośredni z oddychaniem. Oddychaniem do brzucha, które do tego prowadzi. To jest kwestia numer jeden. Ale teraz, co ważniejsze w tej sprawie, kiedy, kiedy nasz środek ciężkości ucieka do przodu, nasz brzuch jest wtedy rozciągnięty czy skrócony? Nasz brzuch jest wtedy w rozciągnięciu, więc oddychanie brzuchem prowadzi środek ciężkości do przodu. Środek ciężkości do przodu prowadzi nasz kręgosłup do mocnego wygięcia w kierunku jeszcze głębszej lordozy. To prowadzi brzuch do rozciągnięcia. A jest taka nauka, w Polsce jest o tym mało, ale w internecie po angielsku przeczytacie więcej. Nazywa się Myokinematics, czyli miokinematyka, która uczy nas o tym, że mięśnie Mają swoją pozycję, w której im się łatwo pracuje i mają swoją pozycję, w której są inhibited, czyli zatrzymane, czyli jakby nie pracują wtedy efektywnie. I teraz, kiedy mięśnie brzucha są w rozciągnięciu, nie jest to wyjściowa pozycja do tego, żeby one się napięły i pomogły w oddychaniu, w stabilizowaniu i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz mamy następujący problem. Kiedy środek ciężkości ucieka do przodu, brzuch staje się rozciągnięty. Kiedy brzuch staje się rozciągnięty, podczas wydechu nie angażuje się do oddychania. Ok? Normalnie brzuch powinien zrobić to. I zamknąć całą tą przestrzeń po to, żeby następnie, gdy przepona zaangażuje się podczas wdechu, przepona podczas wdechu obniża swoją pozycję i zasysa powietrze z powrotem do klatki piersiowej, do płuc. Teraz, jeżeli widzisz, gdy brzuch się sam rozszerza, no to widzisz, że brzuch nie stawia oporu przeponie, która schodzi w dół, tak? Czyli bierzemy wdech, przepona chciałaby zejść w dół i musi mieć jakąś opozycję. To się nazywa po angielsku zone of, op-, e, Z O A, zone of opposition. Musi mieć jakąś opozycję, ten brzuch musi stawić opór, żeby przepona zeszła, stworzyła zwiększone ciśnienie i, i popchnęła powietrze do góry, do klatki piersiowej, rozszerzyła, rozluźniła klatkę piersiową, wypełniła płuca powietrzem, otworzyła plecy i tak dalej, i tak dalej. Teraz w momencie, kiedy jesteśmy cały czas w takiej posturze i oddychamy ciągle do naszego bębna, dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent Twojego ciała nie oddycha, oddycha tylko brzuch. To jest pierwszy problem. Drugi problem jest taki, że Twoja przepona staje się osłabiona, dlatego że w tej pozycji ona nie jest w pozycji, w której może się efektywnie napiąć i zejść na dół. Miokinematyka. Po trzecie, osłabiamy mięśnie brzucha, które nie angażują się do wydechu, dlatego że jesteś w pozycji rozciągnięcia brzucha i one muszą przejść zbyt długą drogę do tego, żeby się skrócić. Timing y, jest niewłaściwy. Nie będą angażować się do oddychania, tudzież no i w końcu os-, os-, osłabia to brzuch, tak? E, czwarta kwestia jest taka, że nie mamy strefy apozycji przez to, że oddychamy ciągle do brzucha. Czyli znowu wracamy do tego, że nasza klatka w środku nie wypełnia się wystarczająco powietrzem. Jaki to tworzy problem? Czyli dalej, kolejne problemy z tego, że oddychamy tylko brzuchem. Klatka piersiowa została stworzona do tego, żeby się regularnie ruszać. Więc mamy mięśnie międzyżebrowe, wewnętrzne i zewnętrzne. Wewnętrzne sprawiają, że bierzemy wdech, zewnętrzne sprawiają, że robimy wydech. I teraz problem jest taki, że kiedy jesteśmy w pozycji przeprostowanej, to tak jak powiedziałem, przepona i brzuch są osłabione. Przepona jest osłabiona, więc nie pomaga w oddychaniu, więc wszystko spoczywa na mięśniach międzyżebrowych wewnętrznych. Brzuch, mięśnie głębokie brzucha, transversus abdominis, czyli poprzeczny brzucha na przykład, jest w pozycji ciągłego rozciągnięcia, więc nie pomaga w wydychaniu i mnóstwo roboty muszą robić mięśnie międzyżebrowe zewnętrzne. Teraz mamy kilka problemów. Osłabiona przepona, osłabione głębokie mięśnie brzucha, przepracowane mięśnie międzyżebrowe wewnętrzne, przepracowane mięśnie międzyżebrowe zewnętrzne. Jaki ma to rezultat? Stoimy w takiej posturze, oddychamy tylko do brzucha, nasze plecy są w ciągłym napięciu, a klatka piersiowa jest całkowicie usztywniona przez nadmiernie napięte mięśnie wokół, wewnątrz tej klatki piersiowej. Więc e, jeżeli stajemy w pozycji z przeprostowanym, z przeprostowanymi plecami, nasza klatka piersiowa staje się sztywna, a to prowadzi za sobą kolejne gro problemów. Nasz kręgosłup jest w ciągłej sztywności, nasza przepona, czyli główny mięsień oddechowy i główny mięsień posturalny, jest całkowicie nie w pozycji do tego, żeby pracować efektywnie i mięśnie brzucha, które tak często chwalimy jako nasze główne stabilizatory, jako to, co wzmacnia nasze centrum, także jest w pozycji rozciągnięcia, w pozycji osłabienia. Więc wydaje mi się, że poruszyłem wszelkie punkty, które chciałem, czyli oddychanie brzuchem prowadzi do przeprostowanej postury, która następnie osłabia mięśnie brzucha i przeponę. Taki sposób oddychania może prowadzić do niekorzystnej strategii stabilizacji proprioceptywnej. O tym nie powiedziałem, ale to jest także logiczne. Więc w tym badaniu powiedzieli o tym, że oddychanie brzuchem prowadzi do słabej e, strategii stabilizacji proprioceptywnej. Co to znaczy? Nasze czucie tego, jak się stabilizować, staje się nieprawidłowe albo niekorzystne, czyli przepona i mięśnie brzucha nie biorą udziału podświadomie, e, proprioceptywnie, in, innymi słowy, w stabilizacji naszej centralnej, tak? Czyli kiedy się poruszamy, nie jesteśmy zwarci dzięki tym mięśniom i mięśnie akcesoryjne, mięśnie dodatkowe, które starają się zastąpić funkcję tamtych mięśni, zaczynają nam pomagać i ustawiać naszą przeponę. A jakie to są mięśnie? Głównie prostowniki kręgosłupa, mięśnie czworogłowe, ud, ale no głównie tak naprawdę prostowniki kręgosłupa, które nas trzymają, uogólniając i skracając całą historię. E, dalej napisałem, że osłabia przeponę, nadmiernie obciąża mięśnie międzyżebrowe wewnętrzne i zewnętrzne, więc to już wiemy. Nie prowadzi do ekspansji klatki piersiowej, czyli nasza klatka piersiowa nie rośnie od środka, tylko się podnosi do góry przy udziale upper traps, tak, czyli mięśni czworobocznych, scalenes, czyli e, scalenes, musicie sobie przetłumaczyć, zapomniałem, ale to są mięśnie głębokie szyi, których nazwy zapomniałem po polsku. No i problem jest taki, jeżeli klatka piersiowa nie rośnie, co Myśli, co ma, jakie sygnały dostajemy z układu nerwowego? Sygnały z układu nerwowego dostajemy takie, że nie możemy dostarczyć wystarczająco powietrza, bo przecież dostarczenie powietrza równa się ekspansja klatki piersiowej, a nie podnoszenie się klatki piersiowej. I teraz jeżeli układ nerwowy wysyła sygnały, bo dostaje takie sygnały, że brakuje tlenu, no to wysyła sygnały, że musimy jakoś temu pomóc. A te sygnały przez ciało są interpretowane w taki sposób, że zaczynamy angażować więcej mięśni akcesoryjnych oddechowych. Mięśni głębokich szyi, mięśni ramion, tak, czyli to podnoszenie klatki piersiowej na wdechu i mięśni innych, które pomagają nam oddychać. Co prowadzi koniec końców do hiperwentylacji. Więc mamy tutaj kolejny problem. Generuje sztywność klatki piersiowej, no i koniec końców osłabia balans i sprawia, że postura utrzymywana jest przez mięśnie akcesoryjne, o czym już powiedziałem. I teraz, jak zrobić, żeby odbudować tą pracę przepony, odbudować te mięśnie brzucha i odciążyć troszkę mięśnie międzyżebrowe wewnętrzne i zewnętrzne i otwierać tą klatkę piersiową lepiej na oddechu i całe ciało. Jak to zrobić? Więc miokinematyka, czyli ustawiamy ciało w pozycji, w której tamte mięśnie mają pierwszorzędność do tego, żeby się zaangażować do ćwiczenia. W tym przypadku usiądziemy sobie klęczkiem na kolanach, może to być na łóżku, na podłodze, tak jak Wam wygodnie. Jeżeli potrzebujesz, włóż coś między kolana, między pięty a pośladki, tak żeby było wygodniej. Stopy płasko na podłodze, chwyć kijek i wystaw kijek kawałek za siebie. W tej pozycji zostań i weź pięć głębokich oddechów nosem i pełnych, długich wydechów poprzez usta. Będzie to wyglądało tak. Wdech nosem i wydech długi. Pauza na dwie sekundy i znowu wdech nosem. I wydech. I wdech nosem. I pełny wydech ustami. Czwarty wdech. Pełny wydech. Piąty wdech. I ostatni wydech.
Dlaczego takie proste ćwiczenie miałoby Ci pomóc? Dlatego, że poprzez zgięcie kręgosłupa i wyciągnięcie ramion do przodu ustawiasz ciało w pozycji, w której Twoja przepona ma większe wsparcie ze strony mięśni brzucha, więc ta opozycja zaczyna być stwarzana. I teraz dzięki temu, że mięśnie jakby mają dużo łatwiej, żeby się zaangażować, oczywiście jest w tym Twoja też praca, tak? Czyli chcę, żebyś, żeby podczas tego ćwiczenia postaraj się poczuć, jak na wdechu rośnie Twoja klatka piersiowa z tyłu, ale także po bokach, czyli cały ten region klatki piersiowej rozrasta się od środka, a nie tylko podnosi do góry. Więc ludzie, którzy oddychają brzuchem, często w tym ćwiczeniu po prostu będą chcieli podnieść ręce do góry, dlatego że mają nadmiernie aktywne mięśnie czworoboczne, tak? Upper traps, a, które podnoszą, podnoszą te ramiona do góry podczas wdechu. Poprzez utrzymanie kijka na podłodze masz szansę wziąć wdech i nie pozwolić ramionom się podnieść, więc użyć przepony i otworzyć klatkę piersiową od środka. A jednocześnie wydłużamy wydech po to, żeby zaangażować bardziej i bardziej mięśnie głębokie brzucha. Więc skup się proszę te, także na tym, żeby podczas wydechu Twoje mięśnie brzucha się zaangażowały. Jeżeli tego nie czujesz, to rób wydech dłużej lub mocniej i dłużej. Wtedy na pewno poczujesz napięcie pod dolnymi żebrami, tak? Od strony mięśni brzucha. Więc dwie rzeczy, które tutaj uzyskujemy. Oddychamy całym ciałem, a nie tylko dołem brzucha i angażujemy brzuch do tego, żeby wydychać powietrze. Być może potrzebujesz dużo czasu do tego, żeby to stało się Twoim nawykiem, aczkolwiek nie o to chodzi w tym ćwiczeniu, żeby to stało się Twoim nawykiem. Ten film jest poświęcony temu, żeby pokazać Ci, dlaczego wcale oddychanie dołem brzucha nie jest aż tak korzystne, jak mogłoby się wydawać, jak szerokie media to podają. Oczywiście chcemy brzuch, który także się rośnie i także się otwiera. Nie, tak, nie o to chodzi, że mamy go blokować, ale to jest tylko jakaś część prawidłowego oddychania, prawidłowego zaangażowania przepony do tego, żeby oddychać. A kiedy dzieje się tylko to, to raczej jest zwiastun wielu problemów w ciele i w głowie, dlatego że te dwie rzeczy są nierozwiązywalne. Więc ten film ma pokazać Ci, dlaczego warto skupić się na oddychaniu inaczej niż tylko brzuchem i jak także osiągnąć to, jak się tego nauczyć poprzez przynajmniej jedną technikę, chociaż jest ich o niebo więcej. Jeżeli chcesz poznać więcej technik, proszę Cię o takie komentarze, żebym wiedział, że jest na to popyt, jest zainteresowanie tym tematem. A, chyba powiedziałem wszystko, co chciałem.
Ćwiczenie składa się z pięciu oddechów i to jest jedna seria. Dziennie postaraj się zrobić przynajmniej dziesięć takich serii w różnych momentach dnia. I kontynuuj taką pracę, żeby wzmocnić swoją przeponę i wzmocnić swoje mięśnie głębokie brzucha i odciążyć twoje, twoją sztywną klatkę piersiową i mięśnie kręgosłupa, przykręgosłupowe. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten chaotyczny film będzie dla Ciebie zrozumiały. Dziękuję bardzo za uwagę. Na zdrowie. Pozdrawiam. Artur Karapetyan.